Odwieźliśmy Tomka na samolot i dotarliśmy na kemping New Camping Tamerici, Le Tamerici. I chcę wam pokazać nasz domek. Auto możecie zostawić na czas wypakowania rzeczy. Później odstawia się je na parking centralny. Trochę mnie zmartwiło, bo parking centralny ma taki ogranicznik do dwóch dwudziestu. Eee, a ja mam boksa i boję się, że się nie zmieszczę, ale to będę, potem będę się martwić. To jest weranda naszego domku. Tadadam, takie o. <laughs> A teraz chodźcie do środka. Wchodzimy do y, takiej kuchni, aneksu kuchennego z jadalnią. Tutaj y, na prawo mamy toaletę i prysznic. Kolejne pomieszczenie to jest sypialnia dla trójki dzieci z łóżkiem piętrowym. Aneks kuchenny, niewielka lodówka, wszystkie potrzebne akcesoria do gotowania, czajnik. Co my tu mamy? Filiżanki, łyżki, noże, sztućce wszystkie. Tam właściwie nie ma nic. Tutaj są wszystkie rzeczy, yy, takie jak wiadra, ścierki, tym podobne. Ups, tu się coś rozwaliło. A tutaj mamy talerze, garnki, patelnie, kuchenka, okap. I druga sypialnia z dużym łóżkiem, szafą, takim stoliczkiem. No więc tak jak podejrzewałam, nie zmieściłam się autem tutaj na tym parkingu. Jednak to ograniczenie dwa dwadzieścia w przypadku naszego vana i boksa to jest zbyt nisko. Ale nie było z tym żadnego problemu. Na recepcji dostałam taki karnet, voucher do tego, żeby wjechać sobie na teren kempingu i zaparkować na parkingu, gdzie nie ma takich ograniczeń. Więc się wypakowaliśmy, zjedliśmy obiadek i idziemy zobaczyć
Plażę.
Mamy nadzieję, że jest ładna i że jest blisko.
Ale duże szuwary.
Szuwary tu są.
Takie duże.
Ale wiecie co? Ym, ta droga, którą idziemy, nie jest długa, zaraz wam ją pokażemy. I wygląda przyjemnie, zaraz wejdziemy w jakiś gęsty las.
Żeby nas wilki nie zjadły, zostawcie łapkę w górę.
No, żeby nas wilki nie zjadły. Dokładnie tak, łapka w górę, to wtedy przy, przetrwamy. Wchodzimy w gęsty las. <laughs> Ale jak tutaj skrzeczą cykady.
Nie wiem, o co chodzi, ale wejście jest przez dziurę w płocie. Czyli dobrze wyszliśmy. I mamy morze. Tak wygląda kempingowa plaża. Ile myśmy na nią ścienili?
Pięć minut?
Pięć minut? No. Pięć minut może. Jestem ciekawa, czy woda jest ciepła. Zaraz tutaj mam pewnego testera na oku, który pójdzie zamoczyć palucha wielkiego i powie, czy woda jest ciepła. Okej?
Okej.
<laughs>
Słuchajcie, jest mega gorąco.
Mega gorąco jest, no.
Zjadłem loda,
Widać.
ale jest cały czas gorąco.
Jest cały żółty. Już lepiej. To idź zobacz, czy woda jest fajna. A ja tu poczekam. Nie ściągnąłeś butów.
Nie. Bo ja miałem ręką dotknąć, a i no,
Nie wiem, ja ściągnąć buty i dotknąć nogą.
a, no i tak dotknąłem nogą.
No właśnie widzę całe buty umoczone. I co, przynajmniej ciepła woda?
Ciepło.
Ciepła? Fajna?
A piasek gorący.
Piasek gorący, no.
Ale muszelkę znalazłem.
Pokaż. No ładna. Mamy muszelkę, mamy, wiemy, że woda ciepła. Może jutro nam się uda podejść po basenie. Zerkniemy na basen. Jest już co prawda późno, bo zbliża się dwudziesta i zaraz basen zamykają. Więc my sobie przyjdziemy tutaj jutro. Gdzie basen jest do dwudziestej otwarty. Jest płatny serwis plażowy taki na basenie. Jak widzicie, dwa leżaki i parasol sześć euro. Każdy poszczególny element tego zestawu dwa euro. Basen jest pięknie, kwieciście przystrojony. Idziemy go zobaczyć.
Baseny nie są jakieś wybitnie spektakularne, to jest po prostu zwykły basen pływacki i brodzik dla dzieci, ale basen jest dosyć duży. Teraz w czasach kowida to w ogóle nie jest jakoś wybitnie oblegany. Teraz jest mało ludzi, ponieważ już jest prawie dwudziesta. Ale w dzień jutro będziemy testować, zobaczymy. Myślę, że też nie będzie jakiegoś wielkiego tłoku. Leżaki, jak widzicie, ustawione w odpowiedniej odległości od siebie. Jutro przyjdziemy się popluskać. A tutaj przechodzimy do strefy dla dzieci. Jest duży plac zabaw. Bardzo ładny. I duże boiska, korty tenisowe. Akurat teraz panowie tutaj coś rozgrywają mecz w tenisa. Ale to jest boisko też do piłki nożnej. Tam dalej jest do siatkówki plażowej, zaraz wam pokażę. Tutaj jest restauracja, więc możecie sobie coś tam w barze zjeść, zamówić. A dzieciaczki mogą się pobawić, będziecie je mieć na oku. Widzę, że jest stół do ping-ponga. O, jest fajne miejsce do pogrania w bule. Specjalne przygotowane boisko. A tam jest boisko do siatkówki plażowej. Akurat jakiś mecz się rozgrywa. To jest jakiś gaming room, czyli taka klasyczna wyciągaczka kasy. A tu jest miejsce, gdzie odbywają się animacje. Fajne, zadaszone. Zerknijmy, co tutaj się wyprawia. Rano jest gimnastyka, jest aqua gym i są jakieś gry. Po południu są gry sportowe, fitness, taniec. A wieczorem od dwudziestej pierwszej do dwudziestej trzeciej imprezy dyskotekowe. W miniklubie są gry rodzinne. Family Splash to pewnie coś na basenie. I jakieś yy, na arenie tutaj właśnie yy, family game i laby.
Tu jest recepcja. Tu bankomat i kosze do segregacji śmieci. A na wprost wyjazd z kempingu. Zerkniemy na menu w restauracji. Zobaczmy, co tu mamy. Spaghetti od jedenastu euro. Jakieś makarony lasagna osiem. Yy, owoce morza grillowane piętnaście. Ryba trzynaście. Jakieś kotlety, hamburgery yy, od dziewięciu do dziesięciu euro. A pizzę od pięciu do niecałych dziesięciu, dziewięć pięćdziesiąt najdroższa. Tutaj zaś blisko restauracji od drugiej strony znajduje się taki pasaż handlowy, minimarket, sklep z pamiątkami. Więc możecie sobie tutaj zakupić jakieś rzeczy. A tutaj jest wypożyczalnia rowerów. Zerknijmy. pięć godzin to jest sześć euro i dzieci cztery euro. Nie, no to nawet spoko. Jeden dzień dziesięć euro i siedem euro. Nie, no to całkiem przystępne ceny. Może sobie pożyczę z Michałem i pojadę. O, to jest jakiś dobry pomysł. Tutaj chciałam wam też pokazać, są inne rodzaje domków, yy, które są przystosowane dla osób niepełnosprawnych. One mają takie specjalne podjazdy i w środku również są ym, takie bardziej dostosowane, w sensie mają więcej przestrzeni, szersze drzwi i tak dalej. I faktycznie bardzo dużo osób tutaj y, jest, porusza się na wózkach. Zobaczcie, tam oni nawet mieli specjalnie alejkę zrobioną, my mamy taką zwykłą, oni tam mieli już normalną, wybetonowaną, czy tam wyasfaltowaną właściwie. I faktycznie dużo osób dzisiaj widziałam tak tylko przelotem na wózkach inwalidzkich, więc camping jest przystosowany, więc jeżeli macie w rodzinie osobę lub sami poruszacie się na wózku, to to jest to fajna opcja, żeby tu przyjechać na wakacje. A ja szukam mego dziecia.
Siema.
Zrobiłeś kolację mamuni?
Nie. Kurde, pizzą tu pachnie, nawet ci.
Pizzą pachnie, no też czuję.
Nawet ci S M S
Hej ho, hej ho, na basen by się szło. Ty, <laughs> idziemy właśnie.
I idziemy.
Trochę późno wstaliśmy, jakoś nie mogliśmy się ogarnąć, jest już chyba z jedenasta. Ale to liczymy na to, że przynajmniej się woda zagrzała.
A, ja bym wolał, że... O, jaszczurka.
O, jaszczurka, no jaka ładna.
Ja bym wolał rześką wodę. Bo jestem trochę zaspany.
Rześką, ja tam wolę ciepłą. No to zobaczymy, jaka będzie.
Zobaczymy, kto wygra. Zakład. Jaka jest woda?
Ja mówię, że ciepła.
Ja mówię, że zimna.
Dobra, zobaczymy.
Wylądowaliśmy na swoim kółku.
Tu jest dog area.
Zobaczcie, wyznaczone są miejsca, gdzie można się rozłożyć.
Tu jest dog area.
A obok jest dog area, tam z pieskami można iść, no. A my mamy swoje kółko. U F O wylądowało?
Albo tu.
Dobra, chodź już tu. No to się rozkładamy, idziemy. Ale zupa! Eee, mamunia wygrała! Tu się nie da schłodzić! O! Ale cudna woda, Jezu, jak zupa. Uwielbiam taką wodę. Nie można się co prawda schłodzić, ale jest cudna. Głęboko tu chyba, co? No nie, stoję. Niestety Michał niepocieszony, bo nie można skakać do basenu. No ratownik chodzi i krzyczy, że nie wolno skakać do basenu. A nie ma tu takich atrakcji, wiecie, jak jakieś zjeżdżalnie czy coś, więc zostaje tylko pływanie. Zaczynamy ćwiczenia!
Nie mogę. Za niski jestem.
Pożyczyliśmy rowerki w cenie sześć euro za pięć godzin i jedziemy do Ceciny w poszukiwaniu rosołu na niedzielny obiad. Chodźcie, zabieramy was na wycieczkę rowerową. Stare rybcie te rowery. Co jak co, ale te rowery to mają <laughs> jakieś masakryczne. Mój koszyk to w ogóle o tak o się trzyma, zobaczcie. Czyli się nie trzyma, po prostu sobie stoi. Masakra. Tam mamy, widzimy morze. Idziemy zobaczyć morze.
No i tymi naszymi zdezelowanymi gratami dotarliśmy na plażę.
Już nam spadł koszyk dwa razy.
Jeszcze raz powiedz.
Koszyk nam dwa razy spadł.
Koszyk masakra, koszyk się w ogóle nie trzyma.
I przerzucił mnie.
Przerzutki u Michała, ale jest pięknie, zobaczcie jaki.
Jak się okazało, w koszyku były dwie dziury, które miały wejść zapięcia, jednak one pękły, więc już przepięliśmy i miejmy nadzieję, że nie będzie nam spadać. Tutaj jeszcze jest akcja ratunkowa.
Bardziej
Yy, no tak. A moi, jak widzicie, wychodzą w dół przerzutki. Mogę tylko do góry. Więc...
Cecina to taka typowa turystyczna miejscowość. Deptaczek, palmy, morze, lodziarnie, pizzerie, wszelkiego rodzaju inne restauracje, bary i wyciągaczki kasy w postaci e, samochodzików i innych grających durnostojek. E, fajnie, bo z kempingu można tutaj rowerkiem sobie śmignąć, czy nawet pieszo podejść, to też nie jest daleko. Moje dziecko je obiad niedzielny. Miał być rosół!
A są lody.
Lody pycha. Mm.
Jest tak gorąco. Nie zjadł rosołu. Usmażyłbym się.
To fakt.
Na schabowego.
Na dudka. Pieczonego. Tam się kończy deptak. A tu się zaczynają plaże. To są publiczne plaże już bez serwisu plażowego, więc możecie się sami tutaj sobie rozłożyć na kocyku, ręczniku, leżaczku, czy to tam ze sobą przytargacie. Także fajnie, bo y, blisko na plażę, blisko do rozrywek, restauracji, barów. A my stąd rowerkiem mamy pięć minut z kempingu. Także spoko. A teraz chciałam wam pokazać toalety.
O, tu są na przykład pralnie. Możecie sobie zrobić pranie, wykupić żeton w recepcji. Tutaj są toalety, umywalki. O, tu jest narciarz, czyli robienie kupy na kucaka. A tutaj są prysznice, czyli tu są męskie. I tutaj miejsca do mycia naczyń. Nie jest to jakiś wybitnie yy, jak Hilton, <laughs> ale złe też nie jest. Tutaj są parcele. Są takie oddzielone e, takimi bramkami. I są też takie parcele. Tamte są bardziej na kampery. Tutaj są bardziej na namioty. A tutaj są też namioty glampingowe. Różnego rodzaju. Takie. Te są mega. To są namioty, w których śpi się na górze. O, fajne, nie? Chciałam wam jeszcze pokazać ten domek, akurat naprzeciwko naszego. To jest domek bliźniak. Gdzie on ma dwie, yy, dwa jakby, dwa domy <laughs> w sobie. Yy, I tam jest wtedy jedna sypialnia z aneksem kuchennym i z toaletą i łazienką. Żegnamy się już z wami z kempingu Le Tamerici. Byliśmy tu tylko dwie noce. To jest taki kemping przejazdem dalej na południe Włoch. Ale chcieliśmy na niego wjechać, chcieliśmy wam go pokazać. Kiedyś już tutaj byliśmy i, i to jest taka fajna miejscówka, jeśli chcecie po prostu sobie wypoczywać przy plaży. Yy, szukacie takiego spokojnego kempingu. On nie jest jakiś mega, wiecie, wyczesany w kosmos. Ma po prostu zwykłe baseny. Yy, plażę ma bardzo fajną, to jest plaża publiczna, więc yy, trzeba przejść do niej kawałek, tak jak widzieliście u nas na filmiku, ale jest bardzo fajna. Yy, jest bardzo fajna atmosfera tutaj, przez to, że jest to niewielki kemping, to jest tutaj tak bardzo rodzinnie. I jest to też genialna miejscówka do tego, żeby pozwiedzać sobie na przykład Pizę, Albo... Ym...
Pojeździć na rowerach.
O właśnie.
Ponieważ można tu i do miasteczka pojechać rowerami, i wzdłuż plaży. Jednak trzeba mieć dobry rower, bo jak wiecie, my wypożyczyliśmy stare graty kemping, kempingowe.
<laughs> Jakieś złomiaste rowery. No, więc jak będziecie wypożyczać na kempingu, to sprawdźcie najpierw te rowery, czy oni wam dobre dali. Albo jeśli macie swoje i zjeźdźcie ze swoimi, to tu jest naprawdę fajna. Ta ścieżka, która prowadzi wzdłuż plaży, jest o tyle fajna, że jest bardzo mocno zacieniona. To jest ścieżka w lesie, więc nawet jak są upały, to tam się przyjemnie jedzie. No pod warunkiem, że ma się rower, który mu, w którym działają przerzutki.
Który tak.
<laughs> Albo któremu nie spada koszyk, bo w ogóle nie jest przytwierdzony do niczego. No, także jest fajnie i tak jak mówiłam, możecie sobie zwiedzić Pizę, możecie popłynąć na Elbę do Piombino, stąd też jest niedaleko. Możecie sobie też pojechać do Cinque Terre na taką całodniową wycieczkę i sobie zwiedzić te pięć pięknych miasteczek położonych na klifach mm, tuż przy morzu. Więc y, polecamy Wam Le Tamerici do takiego spokojnego wypoczynku typowo leniuchowego, wakacyjnego we Włoszech. A my się z Wami żegnamy w okrojonym składzie. Tomka już z nami nie ma, mamy nadzieję, że wkrótce do nas dołączy. My jedziemy na kolejny camping jutro rano, będzie to Vallicella, również położona w Toskanii. Więc w tym roku mamy sporo tych toskańskich kempingów. Wy nas śledźcie na Facebooku i na naszej grupie Campingi w Europie.
Oraz na globetrotter kropka com.
Of course. Ciao!